Witam ponownie wszystkich zafascynowanych pisaniem ikon. Dzisiaj pokażemy sobie, w jaki sposób przygotować spoiwo do tempery jajowej, bo w takiej technice właśnie wykonamy ikonę Matki Bożej Nieustającej Pomocy. Zapraszam. Żeby wykonać spoiwo do techniki tempery, będzie nam potrzebne jedno żółtko i białe wytrawne wino. Musimy przygotować sobie również naczynia, najlepiej jakiś słoiczek zamykany do tempery i naczynie, w którym umieścimy zbędne białko. Do, przydatny też będzie ręcznik kuchenny. Najpierw oddzielamy białko od, od żółtka. Pozbywamy się białka. Żółtko bierzemy w dłoń i pomiędzy palcami nakłuwamy żółtko, błonkę, żeby całe żółtko wydostało się na zewnątrz. Teraz, żeby stworzyć emulsję, musimy dodać odpowiednią ilość białego wina. Ta ilość odpowiada wielkości żółtka, a więc pół skorupki po jajku.
Wlewamy do słoiczka i musimy dobrze wymieszać. Najlepiej, żeby emulsja postała kilka godzin, zanim będziemy jej używać.